Teraz Wam pokażę schron na linii Mołotowa w zamku w Sanoku. Był pakt o nieagresji zawarty w 1939. No niestety Rosjanie nie wierzyli Niemcom, wybudowali 40 takie, cztery schrony takie umocnienia. Od Leska do Sanoku było tyle schronów. Tu wejdę do jednego z nich. Jest w zamku Sanoku. Tak wygląda. Tu jest pole ostrzału, a tam pole ostrzału to są, już widziałem te pokrzywy. I tutaj jest tablica wykopana w fosie zamkowej III Rzeszy. Ona była w rynku. Proszę bardzo, pokazuję pole ostrzału. No, teraźniejsze to nie. Powinni te pokrzywy wyciąć, żeby było wiadomo, ale jakoś nikt nie wpadł na ten pomysł. Także tak to wygląda.